Cześć, z tej strony Juma. I to jest <clears throat> mój vlogmas na święta wielkanocne. Tak. Od tego są vlogmasy. <laughs> Ogólnie to jakby ktoś się zastanawiał, to vlogmas po prostu, nie? To prawie jest to samo, tylko że zamiast piesków jest króliczek, drzewka są, nie wiem, kurwa, jajeczka i no to tak jakoś bywa, nie? Ogólnie to gdyby się ktoś zastanawiał, prace nad daily jeszcze trwają, będą w wakacje, pojawią się. Więc czekajcie. A właśnie, gdyby ktoś nie wiedział, bo nie obejrzał mojego najnowszego filmu, nie, czekajcie, już nie najnowszego, tego filmu, ważne informacje, to nie kończyłem z YouTube'em. To była zapowiedź daily, bo wiem, że niektórzy nie oglądali! Patrzę na ciebie! Wiem, sam mi powiedziałeś, no. Nie to, że się wściekam, ale pracowałem nad nim dużo, nie? 5 minut. Więc mogłeś się wysilić i go chociaż spróbować obejrzeć. Więc teraz dam ci chwilę, żebyś sobie obejrzał. Okej, obejrzałeś sobie. Świetnie. No, to chyba tyle w vlogmasach. Zawsze były krótkie, po prostu mówiłem, jakie rzeczy powinny być. Teraz powiedziałem ogólnie tej informacji na kanał, więc takie dziwne, nie? To, bo jeszcze takiego czegoś nigdy nie było. Macie tutaj, kurwa, specjalne takie, nie? Synek, jak za moich czasów tego nie było, no. A, i to na tyle chyba. Nie, dobra, nie powiem, dobra. Siema, siema.
This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture science. We do what we must because we can.